Agritechnica w Hanowerze i oczywiście Joskin Polska. Przedstawiam pana Karola Gwiazdowicza. Panie Karolu, jakie maszyny, jakie premiery przedstawia Joskin w tym roku w Hanowerze?
Dzień dobry, witam. Jako że Agritechnica odbywa się pierwszy raz po COVID-zie praktycznie w tym roku, także my mamy dla odwiedzających sporo nowości. Przed jedną z tych nowości stoimy, jest to zmodernizowany wóz Silo Space 2. Uległ on dość, bym powiedział, kosmetycznym zmianom, a jednak one mogą mieć wpływ na jego codzienne użytkowanie i myślę, że będzie wygodniej się po prostu pracowało tą maszyną. Kolejną całkowitą nowością w naszej ofercie będzie maszyna o nazwie Bioflex. Jest to udoskonalona brona chwastownik. Myślę, że będzie już w ofercie od wiosny dostępna u naszych dealerów. Kolejnymi nowościami są dwa nowe modele przyczep budowlanych. Są to Trans KTP 34 łamane na 72 oraz Trans KTP 24 łamane na 55. Charakteryzują się one przede wszystkim hydraulicznym zawieszeniem oraz możliwością przykrywania ładunku, który wozimy na tych przyczepach. Joskin to na pewno z pewnością beczki, czyli wozy asenizacyjne. Jak najbardziej mamy też nowość wśród wozów asenizacyjnych. Jest to wóz Xtrem 2 o pojemności ponad 22 tysięcy litrów. Jest to w tej chwili nasz największy wóz dwuosiowy, największy wóz dwuosiowy w tej chwili, prawda?
Czy te wszystkie maszyny dostaniemy w ofercie polskiej?
Tak, oczywiście, jak najbardziej zapraszamy do polskich dealerów Joskin. Te wszystkie maszyny można u nich zamawiać, a czasami też oglądać. Nie wiadomo, nie wszystkie są na placach u dealerów, ale wtedy zapraszamy do Joskin Polska Trzcianka.
Kolejną nowością jest?
Kolejną nowością jest rampa Pendi Slide Start o szerokości 12 metrów z dwoma rozdrabniaczami. Myślę, że ona bardzo w tej chwili odpowiada na zapotrzebowanie rynku, gdyż rolnicy potrzebują ramp rozlewowych o takiej szerokości. Do tej pory przeważnie oferowaliśmy rampy o szerokości, modele Basic o szerokości 6 metrów oraz 7,5 metra. Wraz z wejściem do oferty ramp Pendi Slide Start lub Pendi Twist Start poszerzyliśmy naszą gamę o modele o szerokości 9 metrów, 10,5 metra oraz właśnie nowość prezentowaną na tych targach, czyli 12 metrów z dwoma rozdrabniaczami.
Takie było zapotrzebowanie na rynku w Polsce?
Tak, widzimy, że rolnicy pytają o takie szerokości. Jest to rampa do mniejszych lub średnich beczek przeznaczona, także jak najbardziej odpowiada zapotrzebowaniu polskiego rynku.